Oppo ma pomysł na to, żeby trochę zagrać na nosie producentom, którzy odważnie poczynają sobie w segmencie smartfonów tanich i średnio tanich. Mam na imię Bartek, a dzisiaj sprawdzę, czy Oppo A pięćdziesiąt dwa ma szansę trochę nabroić. W oznaczeniach Oppo jest trochę bałagan z tego względu, że z A pięćdziesiąt dwa również debiutował A trzydzieści jeden, także w oznaczeniach Samsunga jest trochę większa przejrzystość, jednak to w tym momencie nie jest najważniejsze.
A pięćdziesiąt dwa jest wykonana z plastiku, który pokrywa tylny panel, jak i ramkę. A pięćdziesiąt dwa designem przypomina mi A trzydzieści jeden, bo i tutaj mamy taki miętowo-biały gradient, ale w tym wypadku plecki są błyszczące i śliskie. Matowe rozwiązanie w A trzydzieści jeden trochę bardziej do mnie przemawiało. Powierzchnia nie brudziła się ani nie przetłuszczała, ale to wtórna sprawa, tym bardziej, że i tak pewnie na obudowę wyląduje w wielu przypadkach etui. A na to jest spora szansa z tego względu, że takowe otrzymujemy w zestawie. Wizualnie telefon bardzo mi się podoba i jest to odrobinę coś innego niż wszędzie. Sam syntetyk wydaje mi się, że nie powinien szybko odczuć przemijającego czasu, a rysy nie wyskoczą jak grzyby po deszczu. Akceptowalne są ramki wokół ekranu, a wysepka z aparatami wystaje z obudowy jak cię mogę. Przewrażliwione osoby na tym punkcie będą miały o czym mówić, ale w praktyce skutkuje to jedynie lekko kolebiącym się telefonem odłożonym na blat. To, co lubię, to skaner umieszczony na prawej stronie. Trudno mieć do niego jakiekolwiek zastrzeżenia. Reaguje w dobrym tempie, jest umieszczony na poprawnej wysokości, co jest bardzo istotne. Złe usytuowanie pokazało Xiaomi w Redmi Note dziewięć S i Pro, a to skutkuje znacznym spadkiem wygody, także warto to w tym modelu docenić.
Dla osób spragnionych jeszcze większej wygody jest rozpoznawanie za pomocą twarzy. Działa ta technologia wyraźnie wolniej niż skaner odcisków palców i przede wszystkim sugerowałbym z niej korzystać w dobrym oświetleniu.
Kamerka umieszczona po lewej stronie w ekranie nie razi przebarwieniami wokół aparatu. Oczko jest małe i pozwoliło na rozciągnięcie ekranu do proporcji dwadzieścia na dziewięć. Przekątna sześć i pół cala to większy ze średnich rozmiarów współcześnie spotykanych. Co ciekawe, A pięćdziesiąt dwa wydaje się mniejszy niż rzeczywiście jest.
Byłem przekonany, że Oppo A pięćdziesiąt dwa gabarytami jest wyraźnie mniejszy niż niedawno przeze mnie testowany Redmi Note dziewięć Pro. Porównując te dwa urządzenia do siebie, nie trudno jest zauważyć, że wielkich różnic tak naprawdę nie ma. A to z kolei oznacza, że A pięćdziesiąt dwa po prostu dobrze leży w dłoni i dobrze w tej dłoni wygląda.
Technologia ekranu to energooszczędna wersja L C D I P S. Przyczepić się muszę do kątu widzenia w przypadku czerni, bo wpada ta barwa w szarości. Gdy patrzymy na wprost, to jest przyjemna głębia, kolory są nasycone, a jasność maksymalna jest wystarczająca do codziennych zadań. Brakuje powłoki oleofobowej, także gdy zdecydujecie się na ten model, pierwsze co kupcie to szkło hartowane z takową powłoką, bo przyjemność przesuwania palcem po takim ekranie nie jest zbyt wysoka.
Jeżeli macie ochotę na głośniki stereo w tej cenie, to tak naprawdę wybór ogranicza się do kilku smartfonów, a w jego gronie jest Oppo A pięćdziesiąt dwa. To bardzo miła niespodzianka. Oppo gra donośnie, na słuchawkach z włączonym trybem Real H D Sound A pięćdziesiąt dwa jest rewelacyjny. Dźwięk nie jest płaski, ma głębokie basy, a przestrzenność w trybie filmowym jest wyraźna, choć wtedy bardzo mocno uwypuklone są górne tony i giną trochę basy. A pięćdziesiąt dwa to tak naprawdę odpowiednik G osiem Power od Motorola. W obu tych smartfonach jest obecny ten sam ośmiordzeniowy procesor Snapdragon sześćset sześćdziesiąt pięć o maksymalnym taktowaniu rdzenia dwa gigaherce.
Dodam, że ten procesor został wykorzystany przez Sony w Xperii dziesięć Mark dwa, która kosztuje niebagatela tysiąc osiemset złotych. Tak totalnie w ramach ciekawostki.
Jest wiele wariantów pamięciowych, ale spotkacie testowany model w Polsce w wersji cztery giga RAM i sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci na pliki. Realnie wydajność tych komponentów jest dobra, jak na ten segment na pewno nie ma powodów do narzekania. Jak to przekłada się na pracę systemu? Jest, ma się rozumieć, Android dziesięć, którego przykrywa nakładka ColorOS w wersji siedem jeden. Można mieć pewne wątpliwości do optymalizacji systemu, bo przy tych podzespołach nie powinny zdarzać się przycięcia, które są widoczne w tym modelu. Spotkać można też poucinane klatki animacji, ale z tym jeszcze można sobie poradzić, wyłączając w systemie efekty przejścia pomiędzy oknami. Podoba mi się dynamiczna, domyślna tapeta, która cały czas jest w ruchu. Jak zawsze nie zabrakło szybkiego programu do montażu wideo. Przydatny jest gest trzema palcami, który pozwala na szybkie wywołanie dzielonego ekranu pomiędzy dwie aplikacje. W przeciwieństwie do G osiem Power nie zabrakło tu N F C, plus dla producenta. Jakość rozmów jest w normie. Dziwię się trochę, że Oppo nie idzie śladem Motorola i nie dorzuca słów kluczowych do nazwy, bo na przykład patrząc na G osiem Power wiemy od razu, że ten smartfon powinien cieszyć się solidną baterią, a pięć tysięcy miliamperogodzin to nie jest przypadkowa wartość. Dokładnie taką samą pojemność mamy w A pięćdziesiąt dwa. Skutkuje to pracą od sześciu do siedmiu godzin na ekranie. Możemy więc przyjąć granicę powiedzmy od półtora do dwóch dni pracy na jednym ładowaniu, czyli to jest naprawdę spoko wynik. A ładowanie obsługiwane jest z mocą osiemnastu watów. Czworo oczu spogląda na nas z tyłu, ale trzy faktycznie robią zdjęcia, bo jedno z nich przewidziane jest do pomiaru głębi. Główna matryca ma dwanaście megapikseli, czyli Oppo nie wykorzystało modnej obecnie technologii Quad Bayer, wrzucając przy tym dużo większe rozdzielczości. Megapikselami nie ma co się sugerować, więc spójrzmy na zdjęcia. Oppo wyróżnia w aplikacji przyciski do zoomu dwu- i pięciokrotnego. Biorąc pod uwagę cenę urządzenia, no to odważnie. Już nie pierwszy raz widać, że Oppo poprawia oprogramowaniem jakość zoomu cyfrowego, bo przybliżenia optycznego tutaj nie ma. Co najciekawsze, rezultat zły nie jest, szczególnie dla dwukrotnego przybliżenia.
Pięciokrotne już rzutuje słabszą ostrością i większym zaszumieniem, ale da się z tego korzystać. H D R w zależności od warunków sprawuje się lepiej lub gorzej, ale tam gdzie jest naprawdę potrzebny, to robi to dobrze. Czasami na takich fotografiach widać delikatne osłabienie saturacji. Tryb A I sprawnie rozpoznaje, co znajduje się w kadrze i działa autonomicznie, nawet przy wyłączonym trybie olśniewający kolor. Podstawowy obiektyw wywiązuje się bardzo dobrze ze swoich obowiązków. Szeroki kąt ma osiem megapikseli i bez przybliżenia fotki wyglądają spoko. Nie ma różnicy w balansie bieli pomiędzy obiektywami. Do zwykłych zastosowań sprawdzi się. Trzeci obiektyw służy do zdjęć makro. W warunkach wieczornych możemy skorzystać z trybu Ultra Night dwa zero. Przede wszystkim poprawia on optymalizację jasnych punktów światła w kadrze, bo z tym najbardziej sobie nie radzi tryb automatyczny. Zrobiłem doświadczenie i wykorzystałem też w takich warunkach po prostu H D R, który zaskakująco dobrze sobie poradził. W obliczu długiego naświetlania trybu nocnego, które wynosi aż siedem sekund, H D R jest szybką alternatywą, o której warto wiedzieć przy fotografii po zmroku. Filmy nagramy w cztery K, ale nie ma możliwości przełączenia się w trakcie nagrywania pomiędzy obiektywami. Na głównym aparacie filmy wyglądają poprawnie. Selfie przed nami. Zdjęcia zrobimy w rozdzielczości szesnaście megapikseli. Tutaj mam zastrzeżenia przede wszystkim do ostrości, bo zdjęcia wyglądają trochę jak za chmurą. Ten problem dotyczy w głównej mierze trybu portretowego. W automacie jest jak cię mogę, ale uważajcie koniecznie na to, w jaki sposób światło na was pada, bo telefon chętnie wyłapuje rozbłyski światła.
Oppo A pięćdziesiąt dwa na pewno zachęca do siebie obecnością głośników stereo, N F C, całkiem niezłych podzespołów, no i atrakcyjnego wzornictwa. Po stronie minusów na pewno trzeba zaznaczyć taką sobie optymalizację systemu. Dajcie znać w komentarzach pod filmem, co sądzicie o Oppo A pięćdziesiąt dwa oraz jeżeli Wam ten film pomógł, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, żeby nie ominęły Was inne filmy. Cześć i do zobaczenia.